Na jednym filmie postaram się nakręcić kilka różnych zapachów, które zamówiłem z hurtowni. To są testery. Z reguły niedostępne w sklepach. Zresztą sami zobaczycie. Pierwszym jest La Rive Done Right. Jest to zapach, który ma niby być odpowiednikiem Giorgio Armani Emporio Diamonds for Women. Dziwne, bo ten Done Right był reklamowany jako typowo męski, z tego co pamiętam. Co on ma w składzie? On ma bergamotkę, cytrynę, pieprz Sichuan, jakoś tak to jest napisane, chyba syczuański? Wetyweria, cedr i pieprz syczuański to jest nuta serca, a nuta podstawy to cedr i ziarna kakaowca. Będę sobie każdym po kolei psikał. Co jakiś czas będę pauzował, żeby przerzucić zapachy. Ten sobie nazwę jedynką. I na początku nie będę robił żadnego specjalnego opisu, bo on musi się ustabilizować, żeby nie był typowo syntetyczny. Więc po dwudziestu minutach powiem Wam, który jak pachnie. Na razie przejdę do następnego. Kolejnym zapachem jest La Rive Giant. Patrząc po tym, można wywnioskować, że to będzie odpowiednik Lacoste'a i tak jest. To jest odpowiednik Lacoste Elegance. Lacoste Elegance jest yy, rzadko spotykanym zapachem z tego co widziałem. W sklepie chyba go też nie można kupić. On ma czarną czekoladę w składzie. Yy, przyprawy, miętę, jałowiec, tymianek, kardamon, gałkę muszkatołową, malinę, ambrę, drzewo sandałowe, piżmo i cedr. Ale takim rzucającym się w oczy to ma być czekolada i przyprawy. Więc zobaczymy, czy rzeczywiście jest taki elegans. To będzie numer dwa, więc za chwilę zrobię powrót do nich i powiem Wam, co i jak pachnie. Zapach numer trzy do testu to La Rive Game for Men. Ten zapach był wcześniej dostępny w sklepach, teraz go nie widziałem. Drzewno-przyprawowy zapach, odpowiednik Dolce Gabbana Sport The One. Co on ma w składzie? Nuty wodne, rozmaryn, kardamon, sekwoja, drzewne nuty, paczuli i piżmo. Z opinii, które można wywnioskować, jest całkiem niezły. To będzie zapach numer trzy. Sobie zapiszę, żeby nie zapomnieć.
Od razu się, e, można poczuć, że jest całkiem rześki. Wrócimy do niego po całkowitej recenzji. Kolejny zapach La Rive Surftime, odpowiednik Lacoste Essential Sport. Jest to świeżo korzenny, drzewno-aromatyczno-cytrusowy zapach. Nuty głowy bergamotka, grejpfrut, czarna porzeczka. Nuty serca jałowiec, czarny pieprz, róża, gałka muszkatołowa. Nuta bazy wetyweria, drzewo sandałowe, piżmo. Sprawdzimy, to będzie numer cztery. Od razu po psiknięciu czuć plażę, taką z owocami, więc nie jest źle. Wrócę do niego później, jak się rozwinie. Teraz La Rive Blue Band, odpowiednik Davidoffa Silver, Silver Shadow, lub też niektórzy piszą, że Versace Pour Homme, a ktoś inny zaznaczył, że może to Star Walker Montblanca. Jest to zapach drzewno-aromatyczno-świeżo-korzenno-cytrusowy, tak jak wcześniejsze. Ma w składzie nuty głowy jako jałowiec, grejpfrut, zielona papryka. Nuty serca to cedr, kardamon, drzewo kaszmirowe. A nuty bazy to indyjska przyprawa, gałka muszkatołowa i kminek. Będzie to numer bodajże pięć. Tak, to jest piąty. Wrócimy do niego za jakiś czas. La Rive Rock, odpowiednik Dior Homme Sport. Co to jest za zapach? Cytrusowo-ciepło-korzenny. Nuty głowy to cytrusy, nuty serca imbir, liść kolendry, a nuta bazy to cedr. To będzie numer szósty. Całkiem nieźle pachnie po psiknięciu, typowo wakacyjnie. Wrócimy do niego zaraz. Teraz zapach, który chciałem wcześniej sprawdzić. La Rive Grey Nine. Wcześniej był dostępny znowu w sklepach, teraz go nie ma. Jest to odpowiednik Lacoste Pour Homme albo Pour Homme, no nieważne jak to się czyta. Jest to zapach drzewny, świeżo korzenny, owocowo-waniliowo-pudrowy. Nuty głowy to śliwka, bergamotka, grejpfrut. Nuty serca to cymano, cynamon, jałowiec, pieprz. Nuta bazy to drzew, wanilia, drzewo sandałowe, cedr i piżmo. Zaznaczę sobie, że to jest numer siódmy.
I wrócimy do niego za moment. Zapach, który chyba zamówiłem jako tester, ale dostałem nowy do rozpakowania. La Rive Best. Odpowiednik kolejny, który może przypominać Bleu de Chanel. Ktoś inny napisał, że może to Perry Ellis. Tam jest dużo różnych opinii. Zapach drzewno-piżmowo-aromatyczny. Nuty głowy, jakie on ma, tutaj nie są wypisane. Ale to jest rozmaryn. Nuty wodne to są te. Nuty serca to sekwoja, kardamon i nuty drzewne. A nuta bazy to piżmo i paczula. Dobra. Wygląda trochę jak buteleczka Iron Stone'a. Też błękitna. Iron Stone to też jest odpowiednik La Rive'a jako Bleu de Chanel. To będzie nasz numer ostatni, czyli ósmy. I zaraz zapauzuję i potem wrócimy. Będę opiniował każdy po kolei. A, zupełnie zapomniałem. Dostałem jako gratis Montfleur Gold for Men. Woda toaletowa. Patrząc po nazwie i po składzie zapachowym, który można na Parfumo sprawdzić, parfumo kropka net, ma cynamon, kardamon, eukaliptus, lawender, goździki, wanilię i mech. Psiknę nim. Wydaje mi się, że to może będzie odpowiednik Paco Rabanne'a One Million albo e, Jean Paul Gaultier Le Male. To będzie numer dziewiąty. Odpowiednik Paco Rabanne'a One Million. Od razu czuję. Dobra. E, a właśnie, ale to potem powiem. Teraz będę jechał po kilku minut, minęło piętnaście minut. Będę mówił Wam po kolei, jak każdy zapach się rozwinął, jak pachnie. Pierwszy będzie Done Right. Jest to zapach, który miał przypominać podobno Giorgio Armani Emporio Diamonds for Women. Nie pachnie jak zapach damski, bardziej męski, ale jest fajny, elegancki, taki drzewny. Kolejnym zapachem będzie La Rive Giant, albo Giant, Giant chyba, to odpowiednik Lacoste Elegance.
Średniawo go czuć, może za mało psiknąłem. Faktycznie czuć w nim coś orientalnego. Trochę czekolady, trochę tymianku, gałki muszkatołowej, maliny nie czuję, ale to zależy, ile się kto psiknie. Teraz odpowiednik Dolce Gabbana Sport The One. Nie jest zły. Aż tak mocno nie przypomina tego Dolce Gabbany, ale jak na, jak na lato rzeźki w porządku. Teraz La Rive Surftime. Odpowiednik Lacoste Sport Essential. No, na siłownię się nada. Teraz Blue Band La Rive. Ten Blue Band La Rive jest całkiem niezły. Rzeczywiście przypomina trochę zapach Davidoffa Silver Shadow. Może troszeczkę Versace i tego Star Walkera też, więc no, ten jest całkiem niezły. Rock La Rive to zapach, który miał przypominać Dolce Gabbana, sorry, Dior Homme Sport. Nie jest zły. Dużo cytrusów i imbiru, jak na, na, na plażę w sam raz. Któryś zaczął wyciekać. Poczekajcie chwilę. Kurczę, tamten The Rock zaczął ciec. ciec. La Rive Grey, Grey Line. Odpowiednik Lacosta. Pour Homme. Całkiem niezły. Zostawię sobie go. Czuć w nim wanilię, śliwkę i cynamon. Teraz odpowiednik Bleu de Chanel. Nie jest zły. I ostatni ten, który był jako gratis, to jest zapach Gold for Men, który ma w składzie nuty, które przypominają Paco Rabanne One Million. Też nie jest zły, chociaż yy, widziałem lepsze odpowiedniki do dwudziestu złotych, które lepiej przypominały Paco Rabanne One Million.